A ogólnie swoją pracę zawodową rozpocząłem w branży motoryzacyjnej, począwszy od stażysty aż do stanowiska dyrektorskiego. Postanowiłem, że chcę się z tego wyrwać, odciąć, zacząć coś swojego i to właśnie dało mi PZU. W pracy agenta, którą rozpocząłem 2,5 roku temu, specjalizuję się w ubezpieczeniach majątkowych, natomiast od 1,5 roku oprócz majątku zająłem się ubezpieczeniami życiowymi. I to jest ta dziedzina ubezpieczeń, która daje mi najwięcej satysfakcji, ponieważ pomagam w momencie, kiedy tego najbardziej potrzebuje każdy z nas, czyli kiedy zachoruje, kiedy przydarzy mu się jakiś wypadek. To wtedy właśnie klient oczekuje największego wsparcia i na to wsparcie może liczyć. To silny brand PZU, po prostu. Jest to jakość, która w moim odczuciu i w odczuciu, zakładam, że większości z nas, bardzo dobrze się kojarzy. Pierwszą myślą moją było to, aby mieć swoje miejsce. Stwierdziłem, że biuro to będzie strzał w dziesiątkę. To musi być dobre miejsce, lokalizacja, która pozwoli mi pozyskać nowych klientów i tak właśnie się dzieje. Ja zdecydowałem się na otwarcie biura od razu. To nie jest duża inwestycja, wyposażenie, obrędowanie, tym wszystkim zajęło się od początku do końca PZU. Przez PZU wprowadzane są różnego rodzaju konkursy. Tutaj właśnie taki konkurs udało mi się wygrać i pozyskałem kwotę dokładnie 6000 zł na działania marketingowe. Budżet ten pozwolił mi naprawdę zrobić profesjonalną, bardzo, bardzo ciekawą akcję promocyjną, promującą mnie jako agenta, mój punkt sprzedaży. Ja przede wszystkim bazuję na tym, aby klient miał szansę się wypowiedzieć, a ja z drugiej strony staram się odpowiedzieć na te potrzeby, czyli zrealizować je i zapewnić klientowi bezpieczeństwo w każdej sytuacji życiowej.